Myślę, że w drugiej połowie, a szczególnie ta końcówka, dostarczyła sporo emocji wszystkim, którzy ten mecz oglądali. Bardzo żałuję, że nie udało nam się zakończyć 3 punktami, ale powiem szczerze, że to nie był nasz mecz. Od samego początku graliśmy wolno, brakowało trochę pomysłu. Decyzje, które podejmowaliśmy, nie były właściwe. Tak jak powiedziałem, końcówka meczu, prowadzenie i właściwie niewiele czasu zostało do tego, żeby sędzia zakończył mecz, no ale ostatni rzut rożny, bramkarz strzela bramkę. Myślę, że zasłużony, w sumie zasłużony remis, chociaż było bardzo niewiele brakowało do tego, żebyśmy w tym słabym spotkaniu tak uważam, zdobyli 3 punkty. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Mogę? Panie trenerze, ja mam takie pytanie, bo wiadomo, trenerzy mają różny sposób prowadzenia drużyny w czasie meczu. Pan trener Mandrysz to szalał przy linii, grzył, to widać było, że po prostu jakby mógł, to by wbiegł na boisko. Pan, jak obserwowałem, praktycznie cały mecz chyba przesiedział na ławce.
Nie cały, na pewno nie cały.
Czy w takim meczu, gdy widzi pan, że zaangażowanie piłkarzy w grę nie jest odpowiednie, czy jednak gdyby tam parę takich mocniejszych słów w kierunku piłkarzy z linii popłynęło, to by się troszkę bardziej zmobilizowali do gry?
Wie pan co, myślę, że to jest właśnie różnica między piłką nożną a innymi dyscyplinami, gdzie trenerzy mogą wziąć czas i ustawić swoich